Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić domowe lody z truskawek, banana i odrobinkę jogurtu. Bardzo wszystko proste. Wrzucamy truskawki, banan do blendera. Będzie i też odrobinkę jogurtu naturalnego. I będziemy wlewać takie foremki. Taką foremkę kupiłam w Action. Tu z góry takie patyki, przykrywamy i zamrażamy. I wychodzą takie, takie formy lody. E, Można dodać bite, e, bitą śmietanę albo śmietankę i razem ubić to wszystko. E, Ale w moim przypadku będą e, takie bez, bez śmietanki. Bardzo polecam jeszcze dodać trochę cukru, bo jednak, e, chyba że ktoś nie lubi z cukrem, ale odrobinkę cukru dodaję trochę słodkości, jednak żeby te lody były smaczne, bo bez, bez cukru w ogóle nie mają takiego smaku tak naprawdę. No i wrzucamy tu do naszej miski parę truskawek, banan. Wrzuciłam banan i parę łyżek jogurtu lub śmietany. I wszystko blendujemy. Daję jeszcze odrobinkę cukru. Na taką ilość gdzieś duża łyżka bez górki cukru. Można dać miodu. I wlewamy nasze ubite, ubitą masę do foremek. Tak nie do końca. Odrobinkę trzeba zostawić miejsca. O, akurat wyszło idealnie na sześć sztuk. I teraz wkładamy te nasze patyczki. Wkładamy do zamrażalki na sześć godzin minimum, ponieważ jak słabo zastygnie, to wtedy nasze lody, nasze lody nie wyciągną się za ten patyk. O, to trochę za dużo.
I takie pyszne lody u nas wyszły. Dziękuję bardzo. Życzę smacznego i do zobaczenia w następnym filmie. Nie zapominaj subskrybować mój kanał i wciskaj kciuka do góry.